Na imię mi Shikanoin Heizou, najbystrzejszy i najskuteczniejszy detektyw komisji Tenryu. <laughs> Agencja detektywistyczna spędza za dużo czasu na badaniu spraw ekstremalnych i łapaniu zbiegłych zwierząt. <laughs> Oczywistym faktem jest to, że walka ze zbirami i poszukiwanie rzeczy to nie mój rodzaj pracy. Prawdziwy detektyw używa swojego sprytu, aby przechytrzyć kryminalistów na każdym kroku. Podążasz za wskazówkami, dopóki nie znajdziesz przyczyny. I nie skończysz, dopóki ostatni kawałek puzli nie pojawi się na miejscu. <laughs> Zawsze znajdą się tacy, którzy do przemocy uciekną w ostatniej chwili. Jakby to jakoś miało rozwiązać ich problemy. Ta! Ja! Pęknięcie! Wyznanie! Miejmy nadzieję, że deszcz nie rozmył jeszcze wszystkich wskazówek.